Wiele wskazuje na to, że za dwa trzy sezony na Stadionie Miejskim w Bielsku-Białej będą rozgrywane mecze Ligi Mistrzów. Stanie się to za sprawą klubu B K S Stal, który ma wielkie aspiracje i przed którym otwierają się niezwykłe możliwości. Wszystko zaczęło się od zdjęć Anny Barańskiej, siatkarki B K S Aluprof, które opublikował Playboy. Zdjęcie pięknej siatkarki na okładce Playboya i cała rozbierana sesja wewnątrz magazynu zwróciły uwagę pewnego arabskiego szejka, którego imienia ani też kraju, z jakiego pochodzi, na razie nie możemy ujawniać. Ważne, że naftowego potentata tak zafascynowały zdjęcia bielskiej zawodniczki, iż postanowił bliżej przyjrzeć się bielskiemu klubowi. A kiedy to uczynił, decyzja była natychmiastowa. Szejk postanowił kupić drużynę bielskich siatkarek. Ile zapłacił, klub oczywiście nie ujawnia. W każdym razie propozycja została przyjęta. Pieniądze zarobione na sprzedaży żeńskiej sekcji siatkówki B K S zamierza przeznaczyć na zakup trzech czterech piłkarzy występujących w czołowych klubach Ligi Mistrzów. Na razie władze klubu nie podają nazwisk, nieoficjalnie wiadomo jednak, że pod uwagę brani są między innymi Messi, Ronaldo, Xavi, Iniesta bądź Kaka. Mając w składzie takich zawodników, B K S może z powodzeniem ruszać na podbój Europy. Władze klubu są przekonane, iż za dwa trzy sezony uda się osiągnąć zamierzony cel. Co na to wszystko lokalny rywal B K S u, T S Podbeskidzie? Podobno w najbliższym numerze Playboya mają pojawić się zdjęcia prezesa Janusza Okrzesika.